Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj sobie pogadamy o wielkich imperiach, takie jak Imperium Asyryjskie czy Rzymskie. I właśnie już się zaczyna odcinek. Teraz sobie zacznijmy od Imperium Asyryjskiego. Imperium Asyryjskie zajęło dużą część Bliskiego Wschodu. Rozciągało się od Zatoki Perskiej po Morze Śródziemne. Ale niestety to imperium rozpadło się już dawno, dawno temu. Kolejnym naszym imperium jest Imperium Perskie. Imperium też się rozciągające od samego Morza Śródziemnego do nawet Oceanu Indyjskiego. Zostało pokonane przez Greków, a później zostało zdobyte przez Aleksandra Wielkiego. Naszym kolejnym imperium jest Imperium Aleksandra Macedońskiego. Imperium nie istniało tak długo jak dwa poprzednie imperia. Po śmierci Aleksandra Macedońs- Macedońskiego zostało no, jakby rozbite na różne części, na różne państewka. Przechodzimy teraz do Kartaginy. Jak widać, zajęło prawie całą dzisiejszą Tunezję. Troszeczkę Libii, Włoch więcej, Hiszpanię, Maroko i Algierię. Zostało pokonane przez Imperium Rzymskie, a potem Kartagina została doszczętnie zniszczona po trzeciej wojnie punickiej. Kolejnym naszym imperiem jest Cesarstwo Rzymskie. Cesarstwo Rzymskie, gdy zaczęło upadać, no jak wiemy, później było ta wędrówka ludów, która przyspieszyła upadek Cesarstwa Rzymskiego. Kolejnym naszym imperium jest Cesarstwo Bizantyjskie. Cesarstwo Bizantyjskie powoli dosyć upadało i ostateczny upadek uważa się za, nie, za udane przez Imperium Osmańskie oblężenie Konstantynopola. Kolejnym naszym imperium jest oczywiście Imperium Mongolskie. Prawie że największe imperium w historii naszej planety.
Akurat wcześniej upadło niż Imperium Bizantyjskie, ale później powstało niż Imperium Bizantyjskie. Więc dlatego dałem po Imperium Bizantyjskiego, ale Imperium się rozpadło na trzy chanaty. Tylko nie pamiętam ich nazwy. Kolejnym naszym imperium jest, jest jeden z tych trzech chanatów, jakim jest Złota Orda. Złota Orda istniała jaka, jako najdłużej z, ze wszystkich chanatów i właściwie to tyle. Kolejnym naszym imperium jest Chanat Syberyjski. Nie powstał po rozpadzie Imperium Mongolskiego, a później był zamieszkany przez Chantów i Mansów. Kolejnym naszym imperium jest Imperium Rosyjskie, rozciągające się od podzielone przez zaborców na trzy kawałki Sosnowca po Czukotkę. Imperium Rosyjskie było zamieszkałe przez bardzo dużo ludzi, takich jak Polacy, Ukraińcy, Białorusini, Gruzini, Eweni czy na przykład do Kazachowie. Później, później Austro-Węgrom wypowiedzieli oni wojnę, a Austro-Węgry były sprzymierzeńcami Niemiec, więc Imperium Rosyjskie musiało walczyć z Niemcami i Austro-Węgrami. Później jeszcze się dołączyło Imperium Osmańskie, a później w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku nastała rewolucja bolszewicka, która pogrążyła Rosję w wojnie domowej, która oficjalnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku została, została przejęta przez bolszewików. Cesarstwo Niemieckie po wojnie powstało po wojnie francusko-pruskiej i Cesarstwo Niemieckie osiągało później wielkie sukcesy w pierwszej wojnie światowej. Niestety znale- znaleźli się w beznadziejnej sytuacji na froncie zachodnim i musieli się poddać. Natychmiast stracili dużą część terytorium. I jeszcze powstała Republika Weimarska. Stracili na przykład woje- dzisiejsze województwo wielkopolskie, kujawsko-pomorskie czy troszeczkę pomorskiego. Natomiast Na front, na zachodzie znajdowała się strefa zdemilitaryzowana w Nadrenii. Teraz pora na największe imperium w historii. Imperium Brytyjskie, czyli po angielsku British Empire. Kontrolowało takie terytoria jak Kanada, Nowa Fundlandia, Egipt, Jordania, Izrael czy Palestyna, Namibia, Indie, a nawet, nie wiedziałem o tym nawet, Butan. Związek Radziecki to nasze ostatnie państwo w tej podróży historycznej. Składało się z Rosji, Litwy, Łotwy, Estonii, Białorusi, Ukrainy, Mołdawii, Gruzji, Armenii, Azerbejdżanu, Turkmenistanu, Uzbekistanu, Kazachstanu, Kirgistanu i Tadżykistanu. I rozpadł się do końca w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.